Wyobraźmy sobie świat, w którym granice państwowe stają się iluzją, a polityczni przeciwnicy znikają bez śladu, porywani, torturowani i mordowani w skoordynowanych operacjach. Świat, w którym rządy autorytarne, wspierane przez potężne mocarstwa, tworzą sieć terroru, która rozciąga się daleko poza ich własne terytoria. To nie jest scenariusz z powieści science fiction, lecz mroczna rzeczywistość Operacji Kondor, tajnego porozumienia, które w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na zawsze zmieniło oblicze Ameryki Południowej. Po zakończeniu drugiej wojny światowej region Ameryki Południowej stał się kluczową areną narastających napięć ideologicznych zimnej wojny. Stany Zjednoczone w ramach polityki powstrzymania komunizmu intensywnie angażowały się w sprawy wewnętrzne państw regionu. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wiele krajów Ameryki Południowej doświadczyło wojskowych zamachów stanu, które doprowadziły do ustanowienia prawicowych dyktatur, między innymi w Brazylii, Boliwii, Chile, Urugwaju, a później w Argentynie. Reżimy te charakteryzował silny antykomunizm i dążenie do eliminacji wszelkiej opozycji politycznej, często posługując się brutalnymi metodami. W tym burzliwym okresie kluczową rolę odegrała doktryna bezpieczeństwa narodowego, polityczno-wojskowa strategia, która priorytetowo traktowała obronę suwerenności i stabilności państwa, usprawiedliwiając represyjne środki przeciwko postrzeganym zagrożeniom, w tym ruchom lewicowym. W Ameryce Łacińskiej D B N stała się szczególnie wpływowa w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, gdy rządy wojskowe uzasadniały łamanie praw człowieka i autorytaryzm jako konieczne do utrzymania stabilności. Zimna wojna stanowiła bezpośredni katalizator, dostarczający ram ideologicznych dla interpretacji bezpieczeństwa narodowego. Polityka Stanów Zjednoczonych po rewolucji kubańskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku przeniosła nacisk na bezpieczeństwo wewnętrzne w Ameryce Łacińskiej. Doktryna bezpieczeństwa narodowego, promowana przez amerykańskie programy szkoleniowe, redefiniowała misję wojsk na zwalczanie wrogów wewnętrznych. Ta ideologiczna transformacja, wspierana przez pomoc U S A, legitymizowała stosowanie surowych, pozaprawnych metod, tworząc wspólną płaszczyznę dla rozprzestrzeniania się terroru państwowego. Operacja Kondor była bezpośrednim przejawem tego podejścia.
Współpraca między służbami wywiadowczymi krajów Ameryki Południowej istniała już przed formalnym ustanowieniem operacji Kondor w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Już w latach sześćdziesiątych oficerowie wywiadu z krajów, które później stały się częścią Kondora, przybywali do baz brazylijskich na szkolenia z zakresu walki z partyzantką i metod represji. W lutym siedemdziesiątego czwartego roku urzędnicy bezpieczeństwa z Argentyny, Chile, Urugwaju, Paragwaju i Boliwii spotkali się w Buenos Aires, aby przygotować skoordynowane działania przeciwko celom wywrotowym. Spotkanie to było określane jako prototyp Kondora. Formalny dokument założycielski operacji Kondor w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zapewnił instytucjonalne ramy dla tych istniejących już praktyk, przekształcając nieformalną współpracę w sformalizowany system represji. Na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku tysiące przeciwników politycznych z autorytarnych reżimów Ameryki Południowej uciekło do sąsiednich krajów, głównie do Argentyny, gdzie osiedliło się około stu tysięcy uchodźców. W tym samym roku oficjalnie ogłosili rewolucyjną juntę koordynacyjną w Buenos Aires, która zjednoczyła cztery grupy partyzanckie z Chile, Argentyny, Boliwii i Urugwaju. Posłużyła ona jako strategiczne uzasadnienie dla pogłębienia współpracy między południowoamerykańskimi siłami bezpieczeństwa. Warto zwrócić uwagę, że mimo faktu, że Che Guevara nie żył już od kilku lat, to wciąż bardzo silnie rezonował i na plakatach była jego podobizna wraz z jego cytatem. Obecność tysięcy uchodźców politycznych, zwłaszcza w Argentynie, oraz ich ciągła aktywność polityczna, w tym tworzenie takich jak wspomniana grup, była postrzegana jako egzystencjonalne zagrożenie dla autorytarnych reżimów. To zagrożenie było kluczowym czynnikiem napędzającym zapotrzebowanie na skoordynowane represje transnarodowe, rozszerzając politykę represji krajowej poza granice państw. Chile, a konkretnie szef tajnej chilijskiej policji pod nazwą DINA, Manuel Contreras, odegrało kluczową rolę w zorganizowaniu spotkania założycielskiego operacji Kondor. Contreras zaprosił pięćdziesięciu oficerów wywiadu z Argentyny, Brazylii, Boliwii, Chile, Paragwaju i Urugwaju na Akademię Wojenną Armii w Santiago w Chile. Spotkanie, nazwane pierwszym spotkaniem wywiadów narodowych, odbyło się w okresie od dwudziestego piątego listopada do pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Chilijska DINA pokryła wydatki dla delegatów z każdego kraju, co świadczyło o zaangażowaniu Chile w formalizację tej współpracy.
Oficjalne założenie operacji Kondor nastąpiło dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Santiago w Chile, podczas sesji pierwszego spotkania wywiadów narodowych. Dokument założycielski został podpisany przez argentyńskiego kapitana marynarki Jorge Casa, boliwijskiego majora armii Carlosa Mena, wcześniej wspomnianego szefa tajnej chilijskiej policji oraz przez paragwajskich i urugwajskich pułkowników armii. Brazylia, choć nie podpisała początkowego porozumienia, później przystąpiła do operacji lub dostarczała dane wywiadowcze. W późniejszej fazie dołączyły także Ekwador i Peru, stając się członkami na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tak jak wspomniałem, ten dokument zapewnił instytucjonalne ramy dla represyjnych działań wywiadowczych. Celem było prześladowanie i eliminowanie aktywistów politycznych, społecznych, związkowych czy studenckich. W pierwszej fazie utworzono scentralizowaną bazę danych dotyczącą ruchów partyzanckich, partii i grup lewicowych, związkowców, grup religijnych, liberalnych polityków i rzekomych wrogów reżimów autorytarnych. Ta baza danych zawierała tysiące profili, w tym archiwa zdjęć, mikrofilmy, raporty z obserwacji, profile psychologiczne, informacje o przynależności do organizacji, historie osobiste oraz listy członków rodzin. Formalizacja operacji Kondor przekształciła rozproszone wysiłki w de facto formalny system koordynacji represji. Ta instytucjonalizacja wraz z dokumentem założycielskim i uzgodnionymi procedurami umożliwiła natychmiastowy kontakt między państwami oraz wymianę informacji wywrotowych, a utworzenie scentralizowanej bazy danych znacząco zwiększyło efektywność i zasięg represji, tym samym minimalizując koszty dla poszczególnych państw i maksymalizując zasięg geograficzny. Operacja Kondor rozwijała się w kilku fazach, z których każda rozszerzała zakres i intensywność działań represyjnych. Początkowa faza operacji Kondor koncentrowała się na stworzeniu scentralizowanej bazy danych gromadzącej informacje na temat ruchów partyzanckich, partii, grup lewicowych, związkowców, grup religijnych, liberalnych polityków oraz wszelkich osób uznanych za wrogów reżimów autorytarnych. W drugiej fazie identyfikowano i atakowano osoby uznane za regionalnych wrogów politycznych. Obejmowało to skoordynowane działania przeciwko celom terrorystycznym w krajach członkowskich, co oznaczało, że siły bezpieczeństwa jednego kraju mogły działać na terytorium innego, aby schwytać lub wyeliminować zidentyfikowane osoby.
Trzecia i najbardziej tajna faza operacji Kondor obejmowała tworzenie specjalnych zespołów z krajów członkowskich, które miały podróżować po całym świecie, aby przeprowadzać sankcje aż do zabójstwa przeciwko terrorystom lub zwolennikom organizacji terrorystycznych. Wymieniono konkretne kraje europejskie, takie jak Francja i Portugalia, jako miejsca możliwych operacji w ramach trzeciej fazy. Zespoły w operacji Kondor były zarówno jedno, jak i wielonarodowe, a wszystkie operacje były wykonywane z użyciem fałszywych dokumentów. W celu ułatwienia i koordynacji tych złożonych operacji, operacja Kondor opierała się na kilku kluczowych mechanizmach. Condortel, dedykowany, szyfrowany kanał komunikacji, umożliwiający szybką wymianę informacji wywiadowczych i operacyjnych między krajami członkowskimi. Jego główna baza znajdowała się w amerykańskiej placówce w strefie kanału Panamskiego. Condoreje, oś operacyjna z wysuniętym dowództwem i biurem koordynacji w Buenos Aires, obsadzona przez oficerów z państw członkowskich, nadzorująca operacje w regionie. I jednostka Teseo, oddzielna, ściśle tajna operacja grup łowców złożonych ze specjalnie przeszkolonych agentów argentyńskich, chilijskich i urugwajskich, których zadaniem było zabijanie celów poza Ameryką, głównie w Europie. W okresie szczytowej współpracy operacji Kondor, Argentyna po wojskowym zamachu stanu z dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku stała się wiodącą siłą w rozwijaniu i zarządzaniu operacją. Argentyna sprawowała rotacyjną prezydencję organizacji Kondor, a jej wysunięte dowództwo i centrum operacyjne Teseo znajdowały się w Buenos Aires. Operacja Kondor była kluczowym rozszerzeniem krajowych polityk represji tych państw, zacierając granice między krajowymi a międzynarodowymi operacjami bezpieczeństwa. Operacja Kondor charakteryzowała się szerokim wachlarzem brutalnych metod represji, które miały na celu eliminację opozycji politycznej zarówno w kraju, jak i za granicą. Obejmowała tajne, transgraniczne porwania i zniknięcia wygnanych dysydentów, ich przekazanie do innych krajów, tortury i pozasądowe egzekucje. Wielu celów Kondora, w tym związkowców, profesorów, ustawodawców, urzędników partyjnych i byłych prezydentów, zostało uprowadzonych i nielegalnie przetransportowanych do swoich krajów ojczystych, gdzie często czekał ich tragiczny los. Istnienie represji transnarodowych stworzyło lukę eksterytorialną, utrudniając śledztwa i ściganie naruszeń praw człowieka, ponieważ rządy mogły przerzucać winę na inne kraje.
W ramach operacji Kondor ustanowiono tajne środki detencyjne dla zagranicznych więźniów. Przykładem jest Automotores Orletti w Buenos Aires. Opuszczony garaż wyposażony w urządzenia do tortur i obsadzony przez urugwajskich i argentyńskich oficerów wojskowych. Świadkowie zeznawali, że widzieli tam torturowanych Boliwijczyków, Chilijczyków, Urugwajczyków i dwóch kubańskich dyplomatów. W tym wachlarzu tortur znajdowały się między innymi podtapianie, więzienie w skrzyniach, zmuszanie ofiar do pozostawania w pozycji stojącej, przemoc seksualna, pozbawianie snu i oczywiście przemoc fizyczna. Jednak najbardziej znane były loty śmierci. To forma pozasądowych zabójstw, w której ofiary są zrzucane na śmierć z samolotów lub helikopterów, a ich ciała lądują w oceanach, dużych rzekach lub górach. Loty śmierci były szeroko stosowane przez operację Kondor, zwłaszcza przez chilijską D I N A. W Argentynie podczas dyktatury Jorge Rafaela Videli była to preferowana metoda zniknięć. Samoloty transportowe były ładowane z zapakowanymi i obciążonymi ciałami zatrzymanych, po czym zrzucane do oceanu. W wielu przypadkach ofiary były torturowane i silnie uspokajane, ale wciąż żywe, gdy były wrzucane. Były argentyński kapitan marynarki wojennej Adolfo Slingo publicznie ujawnił szczegóły lotów śmierci, opisując proces. Byli nieprzytomni. Rozbieraliśmy ich do naga. I gdy dowódca lotu wydał rozkaz, otworzyliśmy drzwi i wyrzucaliśmy ich. Nagich. Jednego po drugim. Samolotem używanym do lotów śmierci był między innymi Skyvan P A pięćdziesiąt jeden, który został zidentyfikowany i repatriowany do Argentyny, gdzie ma być przechowywany w Szkole Mechaników Marynarki Wojennej, będącej głównym ośrodkiem zatrzymań, tortur i eksterminacji argentyńskiej dyktatury wojskowej. Loty śmierci były metodą zniknięć przeciwników zaprojektowaną tak, aby nie pozostawiać śladów, co uniemożliwiało rodzinom odnalezienie ciał i przyczyniało się do zjawiska wymuszonych zaginięć. Stany Zjednoczone były świadome tej praktyki. Operacja Kondor obejmowała zabójstwa lub próby zabójstw kluczowych przywódców opozycji politycznej przebywających na wygnaniu w Ameryce, Europie i Stanach Zjednoczonych. Do najbardziej znanych przypadków należą Orlando Letelier i Ronnie Moffitt. Były chilijski minister spraw zagranicznych, jego amerykańska koleżanka zostali zamordowani w Waszyngtonie dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w wyniku eksplozji samochodu pułapki.
Zelmar Michelini, urugwajski senator zamordowany w maju siedemdziesiątego szóstego roku. Juan José Torres, były prezydent Boliwii, porwany i zamordowany w siedemdziesiątym szóstym roku w Buenos Aires. Został znaleziony na poboczu drogi z zawiązanymi oczami i podziurawionym od kul ciałem. Władze Argentyny i Boliwii wyparły się udziału w zabójstwie. Bernardo Leighton, chilijski przywódca chrześcijańskiej demokracji, i jego żona zostali zaatakowani w Rzymie. Udało mu się przeżyć, jednak rozległe uszkodzenia mózgu sprawiły, że już do końca życia został niepełnosprawny. Te zabójstwa prominentnych postaci służyły eliminacji zagrożeń i wysłaniu sygnału o bezwzględności reżimów i ponadnarodowym zasięgu ich władzy. Innymi znaczącymi przypadkami ofiar byli Jorge Zaffaroni i Maria Emilia de Zaffaroni, urugwajscy obywatele porwani w Buenos Aires dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i przekazani urugwajskiemu rządowi. Ich dziecko, Marianna, zostało odzyskane dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Horacio Campiglia i Susana Binstock, członkowie partyzanckiej rewolucyjnej jednostki Montoneros, schwytani w Brazylii w marcu osiemdziesiątego roku przez argentyńskich oficerów w koordynacji z brazylijskim wywiadem. Przewiezieni do Argentyny, nigdy więcej nie widziani. Dokumenty ujawniły, że amerykańskie agencje wywiadowcze miały wiedzę o operacji Kondor i wszystko monitorowały. Departament Stanu, Departament Obrony i C I A były dobrze poinformowane o operacji i jej prekursorach na lata przed siedemdziesiątym szóstym rokiem. Pomimo tego nie podjęły wysiłków, aby ją powstrzymać, dopóki nie osiągnęła trzeciej fazy, a w niektórych przypadkach podejmowały znacząco niewystarczające działania, by uratować ofiary. To też pokazuje, czym była zimna wojna. Dla U S A powstrzymanie komunizmu i wspieranie sojuszniczych dyktatur często przeważało nad obawami o prawa człowieka. Stany Zjednoczone współpracowały i finansowały tajne operacje Operacji Kondor. Waszyngton dostarczał Kondorowi wywiad wojskowy i szkolenia, pomoc finansową, zaawansowane komputery, technologię śledzenia i dostęp do kontynentalnego systemu telekomunikacyjnego. C I A dostarczyła komputery dla scentralizowanej bazy danych, która przechowywała informacje o tysiącach osób podejrzanych politycznie, ponieważ żaden inny kraj na kontynencie nie posiadał wówczas niezbędnych środków technologicznych. Kraje członkowskie miały dostęp do chronionego systemu komunikacji Condortel, którego główna baza znajdowała się w amerykańskiej placówce w strefie kanału Panamskiego. C I A utrzymywała bliski kontakt z członkami chilijskiej D I N A, a jej szef Manuel Contreras był płatnym kontaktem C I A do siedemdziesiątego siódmego roku. C I A dostarczała również listy podejrzanych i inne informacje wywiadowcze państwom wojskowym zaangażowanym w operację Kondor. Henry Kissinger, ówczesny sekretarz stanu U S A, szesnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, zaledwie pięć dni przed zamachem w Waszyngtonie, Kissinger wycofał instrukcje wysyłane do ambasadorów U S A w krajach Stożka Południowego, aby ostrzec przywódców przed serią międzynarodowych morderstw. Kissinger wyraźnie wyraził poparcie dla represji politycznych. piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku powiedział argentyńskiemu ministrowi spraw zagranicznych: Nasza podstawa jest taka, że chcielibyśmy, abyście odnieśli sukces. Mam staroświecki pogląd, że przyjaciół należy wspierać. To, co nie jest rozumiane w Stanach Zjednoczonych, to fakt, że macie wojnę domową. Im szybciej odniesiecie sukces, tym lepiej. W latach sześćdziesiątych i wczesnych siedemdziesiątych plany koordynacji działań przeciwko postrzeganym zagrożeniom w Ameryce Południowej były rozwijane wśród międzynarodowych urzędników bezpieczeństwa w United States Army School of the Americas, w skrócie S O A, i na konferencji Armii Amerykańskich. S O A, później przemianowana na Western Hemisphere Institute for Security Cooperation, szkoliła członków armii latynoamerykańskiej w szerokim zakresie tematów. Od naprawy jeepów po wydobywanie informacji od więźniów. S O A przekształciła swój program nauczania w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, aby skupić się na koncepcji wroga wewnętrznego. Ta zmiana, w połączeniu ze szkoleniami U S A w zakresie tortur psychologicznych i wojny niekonwencjonalnej, bezpośrednio wpłynęła na taktyki przyjęte przez siły bezpieczeństwa Ameryki Łacińskiej. Stany Zjednoczone aktywnie pomagały w tworzeniu zespołów łowców zabójców. Rola U S A wykraczała poza bierną wiedzę. Aktywnie kształtowała doktryny antypowstańcze i dostarczała szkolenia oraz zasoby, które umożliwiały brutalne metody i transnarodową koordynację charakterystyczną dla operacji Kondor. Operacja Kondor pozostawiła głębokie i trwałe piętno na społeczeństwach Ameryki Południowej, charakteryzujące się walką o prawdę, sprawiedliwość i pamięć o tysiącach ofiar. Ze względu na tajny charakter operacji Kondor, dokładna liczba ofiar jest przedmiotem sporów. Szacunki wahają się od co najmniej ośmiuset pięciu przypadków transnarodowych naruszeń praw człowieka do nawet pięćdziesięciu tysięcy zabitych, trzydziestu tysięcy zaginionych i czterystu tysięcy uwięzionych według innych szacunków. Paragwajska Komisja Śledcza, opierając się na archiwach terroru, zidentyfikowała dwadzieścia tysięcy dziewięćdziesiąt ofiar, w tym pięćdziesiąt dziewięć pozasądowo straconych i trzysta trzydzieści sześć zaginionych. Badaczka Joan Patrice McSherry oszacowała od czterystu do pięciuset zabitych w operacjach transgranicznych. W Argentynie prokuratorzy zidentyfikowali sto sześćdziesiąt dziewięć ofiar operacji Kondor.
Ten szeroki zakres szacunków podkreśla tajny charakter operacji i celową politykę zaginięć, która miała na celu zacieranie dowodów i unikanie odpowiedzialności. Po przywróceniu demokracji w Ameryce Południowej od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku dążenie do prawdy i sprawiedliwości stało się kluczowe. W Argentynie ustanowiono Narodową Komisję do Spraw Przymusowych Zaginięć w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Już dwa lata później doprowadzono do skazania wielu wysokich rangą oficerów. Ustawy amnestyjne zostały uchylone w dwa tysiące trzecim roku i uznane za niekonstytucyjne w dwa tysiące piątym, co umożliwiło wznowienie ścigania. Proces Kondor w Argentynie rozpoczął się piątego marca dwa tysiące trzynastego roku. Był pierwszym, który rozważał transnarodowy wymiar przestępstw. W dwa tysiące szesnastym roku piętnastu byłych urzędników wojskowych zostało uznanych za winnych, w tym były dyktator Reinaldo Bignone. W Chile aresztowanie Augusto Pinocheta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku ujawniło więcej informacji o Kondorze. Chilijscy sędziowie ustanowili precedensy przeciwko permanentnym porwaniom, umożliwiając ściganie pomimo ustaw amnestyjnych. W Urugwaju były prezydent i inni oficerowie wojskowi zostali aresztowani i skazani za zaginięcia i zabójstwa polityczne. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sąd apelacyjny w Rzymie skazał dwudziestu czterech oskarżonych z Ameryki Południowej na dożywocie za morderstwa blisko czterdziestu osób z Włoch i Urugwaju. Częściowo dzięki dokumentom zebranym przez doktor Lessę. W Brazylii prezydent Fernando Henrique Cardoso nakazał w dwutysięcznym roku ujawnienie akt wojskowych dotyczących operacji Kondor. Narodowe Archiwum Bezpieczeństwa oraz badacze akademiccy, tacy jak doktor Francesca Lessa, odegrali kluczową rolę w dostarczaniu krytycznych dowodów dokumentalnych i zeznań do procesów sądowych. Odkrycie archiwów terroru w Paragwaju i unikalna baza danych Lessy były kluczowe w uchylaniu uniewinnień i zapewnianiu skazań. Operacja Kondor zakończyła się wraz z upadkiem argentyńskiej junty wojskowej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, co uważa się za punkt zwrotny prowadzący do upadku innych dyktatur w Ameryce Południowej. Pomimo procesów demokratyzacji, transnarodowe naruszenia praw człowieka były trudne do zbadania, pozostawiając rodziny bez wiedzy o losie bliskich i bez sprawiedliwości. Można powiedzieć, że rządy nie chciały otwierać puszki Pandory i przerzucały winę na inne kraje, utrudniając tym samym procesy rozliczeniowe.
Proces Kondor w Argentynie jest postrzegany jako początek, a nie koniec dyskusji o przestępstwach transnarodowych. Istnieje nadzieja, że wpłynie on na sąsiednie kraje, które pozostają w tyle w zakresie rozliczeń, takie jak Brazylia, Paragwaj i Urugwaj. Ten ponadnarodowy charakter stworzył wyjątkowe wyzwania dla dociekania prawdy i szukania sprawiedliwości. Ustawy amnestyjne i swoiste dziedzictwo strachu przyczyniły się do długotrwałej bezkarności. Argentyński proces jest pionierskim podejściem do jurysdykcji, ale obejmuje tylko ułamek zbrodni. Szczyt operacji Kondor przypada na lata siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem. Po tym okresie współpraca między krajami członkowskimi zaczęła słabnąć, ponieważ sukces krajowych represji i samej operacji Kondor w stłumieniu opozycji oznaczał, że nie było już tak dużej potrzeby współpracy. Kluczowym czynnikiem, który przyczynił się do osłabienia operacji, był spór o kanał Beagle pod koniec grudnia siedemdziesiątego ósmego roku, który doprowadził do poważnego konfliktu między Chile a Argentyną, stawiając je na skraju wojny. Ten konflikt spowodował priorytetyzację suwerenności narodowej nad współpracą transnarodową. Ostatecznie upadek argentyńskiej junty wojskowej w osiemdziesiątym trzecim roku po jej porażce w wojnie o Falklandy jest powszechnie uważany za punkt zwrotny i faktyczny koniec operacji Kondor. Ludność Ameryki Południowej wciąż walczy o prawdę, sprawiedliwość i pamięć o tysiącach ofiar. Działania takie jak procesy sądowe, prace Komisji Prawdy i projekty badawcze nadal przyczyniają się do ujawniania prawdy i zapewniania rozliczalności sprawców. Przez dziesięciolecia sprawcy cieszyli się bezkarnością, dzięki ustawom amnestyjnym i pozakrajowemu charakterowi zbrodni. Jednak odkrycie archiwów terroru, deklasyfikacja dokumentów U S A oraz uporczywe wysiłki aktywistów praw człowieka wraz z badaczami akademickimi stopniowo zmieniają krajobraz w kierunku odpowiedzialności.